Witam tu Aristejo przed tajemniczą bramą. Zobaczmy. Oficer królewski, czego tu szukasz, pomiocie ciemności? To królewska forteca graniczna. Nic tu po tobie, odejdź natychmiast. Odejdę, ale jeszcze tu wrócę. Chcę zobaczyć się z Martinem, dowódcą łuczników. A, to pewnie tutaj amant tej wieśniaczki przebywa. A ja chcę iść spać. I co z tego? Zgiń, przepadnij. To nie miejsce dla nieludzi. No dobrze, pójdę już. Szkoda, myślałem, że coś tutaj... A, proszę. Nie mogę jakoś przeskoczyć? No niestety. O, tutaj coś jest. Z rozkazu króla Monteville na przełęczy Czarnej Góry wzniesiono ufortyfikowany zamek i obsadzono silnym garnizonem złożonym z najlepszych wojowników i łuczników. Tutaj też coś jest. Aha. No, ale niestety do skrzynek się nie dostanę. Musimy znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Ale zaraz, no bo... Aha, no tak, ja nie mam listu. A nie mam listu, bo nie dostałem go od tej dziewczyny, od wieśniaczki, a ona nie dała mi... A właśnie, zobaczmy jeszcze tu. A ona nie dała mi listu, bo nie zgodził się jej ojciec ze mną porozmawiać. Stać! Z rozkazu króla Ludwiga Bitnego nie ludziom wstęp na zamek surowo wzbroniony. Natychmiast odejdź, już idę. Z tego, co widzę, nie damy rady przebić się przez tak liczne straże. Musimy zastosować jakiś fortel, żeby nas wpuścili. Dobrze, zaraz coś wymyślimy. Tylko co? Oszukaj strażników i dostań się do zamku. Ale jak mam ich oszukać? Nie wiem. Tu pamiętam sklepik jest, w którym nic dla mnie ciekawego nie było. Tutaj.
Cześć. Baron Gerard de Ponton. Mroczna istota w moim zamku to nieczęsty widok i niezbyt miły. Kim jesteś? Jestem Dart, wampir. Czego tu chcesz? Nie, ludzie nie są tu mile widziani. Muszę ruszać w drogę, do zobaczenia, to czyli nic tutaj nie załatwię. Pewnie muszę coś wpierw zrobić i wtedy dopiero coś się zacznie dziać. Jakie miałbym tutaj szanse? W sumie nie wygląda to najgorzej. Siema. A to trzeba zniszczyć. Ale powiem wam, że strasznie dużo tych strzelców tutaj jest. To nie jest taka prosta sprawa, jakby się mogło wydawać. Czyli tak, ogień. Niech będzie, że na początek tak. Szkoda, że ci strzelcy tak bliżej tutaj nie stoją. To by zabiło. Nie no, muszę bezpośrednio. Cóż, bijmy. Ta jednostka już praktycznie się... Nie no, jeszcze może strzelać. To było piękne. Tutaj właśnie, żeby tak tutaj albo tu. Prawie, że. Niech będzie, że tu. Teraz kulka. Kulka powinna tutaj. W sumie to by nawet nie było najgorsze rozwiązanie. Bijemy. Właśnie. Aha, to już jest tak pomału ten czas. Ale jeszcze może poczekajmy chwilę. O! To jednak tu. Aha, i to trzeba zniszczyć. 17. O! To by miało sens. Chyba że w ten sposób.
Boję się o tą jednostkę. Ale z drugiej strony zlikwidowanie strzelców też ma swój plus. Niech będzie. No prawie. Czyli tym razem musimy tutaj dopaść to. Ale jeszcze coś zrobię przedtem. Tak. Tutaj. I zniszczmy to. Ok, teraz ta jednostka musi zginąć. Aha. Jakieś przywołańce. Całkiem nieźle to wygląda, ale jeszcze możemy sobie troszeczkę pomóc. Myślę o czymś takim. Cerbery 3 zginą, ale to nie jest żaden problem. Okej. 17. Zawsze jeden mniej. Tutaj oczywiście zabijamy. Tutaj musimy spalić to. To się uda. <laughs> To też się prawie że udało. No niestety ktoś przeżył. Osłabiamy tu. Dobrze, o to właśnie chodziło. Z tymi nie ma żadnego problemu. Tutaj trzeba było zadać obrażenia. I myślę właśnie też je zadać. Okej. Ale to już by było warto jednak, żeby orzeszek sobie coś tutaj wyskubał, ale nic z tych rzeczy. Co ja mogę zrobić? Mogę się wycofać. Tylko teraz problem jest taki, czy ta jednostka ruszy przed siebie, czy będzie tutaj walczyła. No ale w każdym razie zaryzykować możemy. Powiedzmy, że w tym miejscu pułapka.
Właściwie niczym nie ryzykuję. Aha, zaraz, zaraz, bo przecież to jest jednostka walcząca w zwarciu. Możemy sprowokować. Jeszcze kroczek. Niech tak będzie. I giniecie w pułapce. Zapraszam. Dziękuję. To mi się podoba. Połowa. Po co mi to? Teraz mogę w spokoju dokładnie to przeszukać. Wiem, że to już wcześniej robiłem, ale wtedy jednak musiałem bardziej uważać. Ale nie, tu chyba jednak nic nie ma. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka w kolejnym. I jeszcze tutaj się pokręcimy.